Siema, w tym filmie pokażę wam najlepsze momenty z babcią Marysią.
O Boże, tam są kolejne diamenty! Boże, jakie ja mam się... Poszedł! O Boże! Boże! Babcia zdechnie zaraz! Przysięgam! Poszedł! No co za dziad!
Kasy.
Babciu!
Zróbmy coś inaczej,
Boże, ile ludzi! Oddajcie mi wnuka!
Ej, maleńka! Maleńka, chodź na chwilę.
Żeby to było dobre.
Poszedł z boku jeden ty!
No to jesteś mniejszości.
Maleńka, ja, ja mam dla ciebie jedzonko, ochłoń.
No
O, tyś z boku. Ja nie chcę być taka jakby, wiecie, jak ty to nazwać, taka inna, ale... Bił mnie taki czarny, taki trzymetrowy, no gdzieś tej wysokości, był takie...
Uuu, koszykarz!
No i
Z N B A!
I wyobraźcie sobie, że on na rynku tak podszedł do mnie, byłam w tej jaskini? Nie?
Bez w ciemnej, w ciemnej uliczce.
Bez żadnego problemu.
Tak? Tak?
Że on zabrał serce.
Halo, halo.
Nie przerywasz mi? To ja cię, to ja ciebie werbuję, idziesz ze mną wnuka szukać, dobrze?
Mm, ale oddasz rentę czy nie?
Jasne, jasne, nie, to ja popytam, to ja popytam.
O, ja
To ja pójdę sama poszukać.
Pomi odzyskamy
No ja mam taką...
Co?
Babcia, zobacz! The North Face!
Boże!
Mam, Mam, proszę, proszę, wrzuciłam.
Boże, to jest Chewbacca style!
Książkę do przeczytania.
Czekaj, jeszcze ten, jeszcze ci jakieś Air Force'y, czekaj babcia. Masz jeszcze babcia Air Force'y tutaj? Air Force'iki?
Masz stary czapkę.
I... O kurde. To ja ci dam spodnie, spodnie, spodnie Balenciaga, trzymaj.
Ja pierdzielę.
Ale babka ma drip teraz.
Jaki drip babcia ma!
Baba, baba wytrypiowała.
Tablica ogłoszeń. Można, można napisać sobie.
Spokój!
Nie ukradłem nic, nikt, kto widział to?
No to jest jedyne prawilne ogłoszenie.
Masz rację.
Drankisz! O.
Co to się dzieje? Dobrze, podlać go.
Ej, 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 ej!
Serce! Mam serce! Dobra, dziękuję, do widzenia!
Babcia, dawaj serduszko!
Babka! Babka ukradła!
Babka kradła serce!
Boże, jakie serce, jakie serce?
Babcia! Proszę oddać serce, proszę pani!
Ale ty szybko biegasz, ale ty szybko biegasz!
Boże!
Ortezę ma zamontowaną w biodrze.
Daj na wózku jadę!
To ci Rudy zrobił.
Boże, dajcie mi...
Babcia!
Babciu, stój, babciu, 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 Pogadajmy, babciu!
Babciu, bo cię potrącimy!
Patrzcie na to, parkour!
Wolniej, wolniej.
O kurde!
Ej, dobra jest, dobra jest.
Nie, to nie dacie mi żyć. Muszę tylko coś zrobić.
No.
Okej,
Ej, co jest? Ciach, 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 tarararara. Ja sobie zrobię to tak? Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, cześć, nara.
maleńka.
Babka, babka powiedziała, że odda!
Babka nie ucieka.
Nie, babka ucieka!
Boże, co oni są głupi. Gramy Manhunt. O, tam kto to jest? A to kwiatek. Boże, demencja, demencja.
Patrz, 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 patrz. Cały czas za mną płyną. Dobra, oddamy im. Nie, nie oddamy, proszę ja się...
Babciu, babciu, stój!
Nie mogę. Boże, zatrzymamy się na chwilę.
Babka,
Z czego chcesz?
Okej.
Babciu, zobacz, sto złotych renty, oddaj
sto dolarów. No i jestem sto dolarów do przodu.
Babcia!
Cześć, Drawiu.
Gońcie ją!
O, dobra.
Stare baby z prądem, stare baby to.
Ej, co ty mnie... Co ty?
Kurde, co
On jest jakiś napalony.
Babka, bo zaraz cię będę ładował w dupę tym mięsem, oddawaj
Coś ci powiedział?
Babka.
Poczekaj chwilę, bo zatrzymujemy się, ja tylko zjem.
Babciu, babciu, ale pamięta, pa, babciu, pamiętasz jak ja ci na święta kupiłem te skarpety z bawełny?
No pewnie, że nie, teraz kłamiesz.
Babciu, masz Alzheimera, to, to tak działa, nie będziesz pamiętała tego, ale tak było.
Właśnie teraz ja mam taką rozkminę, czy oddałem. A co wy się takiego picie? To poszedł jeden i drugi poszedł.
A my kibicujemy,
Poszedł.
Ale to jest...
Boże, ty jesteś taki okropny.
Babciu, to swojego miotu.
Za cholerę bym cię przy... Za cholerę, z jakiego mojego miotu ty się nie przyznałeś do mnie bezrasowcu?
Dobrze, babciu?
Dobra, nie kocham cię, pa!
Ciebie też, babciu, do zobaczenia.
Pa, ale ja powiedziałem, że cię nie kocham. Boże, jakie to chamy, jedne prostaki, to przecież to takie szlaufy są. Masakra. Halucynek.
Halucynek.
A możesz się nie odzywać do mnie już?
Halucynek. Halucynek, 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 halucynek.
Boże, odejdź ode mnie, idioto.
Halucynek, halucynek.
Poszedł. Jezus Maria.
Halucynek.
Boże, zjebie go! Halucynek. Ja pierdzielę.
Halucynek. Nie zgadzałeś.
Boże, co? Ej! Weźcie tego zjeba! O, dzięki!
Wow, wow, wow.
To jest to!
Dzięki. E, Bluker! Bluker, ja to widziałam.
E, panowie... Halo, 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 halo.
A gdzie tego żółtodzioba zgubiłaś, swojego kaczuchę?
Ja nie wiem, ja spróbuję go jakoś tam zagaić, żeby był ze mną taki w sojuszu, a potem zabiję go ile razy się da.
Nie no, babcia z wnuczkiem takie rzeczy?
Jakim wnuczkiem on wydziedziczony jest chamdziad jeden burak. Nie kocham go. Zabił babkę, nie oddał serca, będzie teraz gnębiony.
Zabił cię?
No pewnie, a co to ja... Przecież ja dobra osoba jestem, ale teraz z kościołem zadar to ma przesrane.